Panie Grzegorzu, przed nami kolejny weekend wyścigowy, tym razem w Limanowej, pana domowe zawody. I może kilka słów o trasie i kilka słów o planach na weekend.
Kilka słów o trasie. Trasa bardzo szybka, bardzo techniczna. Miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze i kibice również. Jakie plany na weekend? No jechać jak najszybciej i wygrać A plus dwa tysiące, całą grupę A i jak najwyżej być w klasyfikacji generalnej.
A czy ogólnie ta trasa panu leży? Ona jest fajna, nie fajna pana zdaniem?
Moim zdaniem wszystko musi leżeć kierowcy, trzeba jeździć w każdych warunkach szybko, więc myślę, że mi leży. Jest bardzo szybka, trochę na odwagę, trochę techniczna, także leży mi. Jak najbardziej. Dziękuję.
W pierwszym dniu w Limanowej, pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce w grupie, także myślę, że jest dobrze. Troszkę słabszy przejazd po mokrym, ale troszkę straszyło, troszkę postawiło. Jest fajnie.
Jakie oczekiwania na jutro?
Yy, no, tylko wygrać.
Czy jakieś koziołki będą na trasie?
Nie, nie, całkowicie staramy się wyeliminować, staramy się jechać czysto. Na razie jakoś nam to wychodzi. Yy, jest dobrze.
Co byś zmienił jeszcze w swoim samochodzie? Co poprawiłbyś, żeby uzyskać jeszcze lepszy czas?
Na pewno moc, ale to już jest niemożliwe. No, na pewno bym troszkę zmniejszył zawieszenie na, na mokrą nawierzchnię, ale już nie było czasu, nie wiedzieliśmy, na czym pojedziemy. Także myślę, troszeczkę to zaważyło, że troszkę było za twardo w zawieszeniu, a jutro pojedziemy szybciej.
Czy były jakieś zastanowienia, przemyślenia nad e, zmianą samochodu?
Nie, absolutnie samochodu nie zmieniamy, budżet nas nie puści. Jedziemy A grupę do końca.
Czy jak na razie jedyny w klasie to trzecie miejsce.
Klasa A dwa tysiące plus. Na miejscu pierwszym dojechał Grzegorz Kozioł, Mitsubishi Lancer. Grzegorzu, zapraszamy. Wręcza pan dyrektor wyścigu. Wręczasz Grzegorzowi Koziołowi, który tutaj młodzieńczym, rączym krokiem biegnie, uważaj na schodach, bo ślisko. Udało się. Grzegorz Kozioł, A dwa tysiące plus, pierwsze miejsce. Grupa A, a w grupie A na miejscu trzecim dojechał Radosław Pogan, Radek Pogan, zapraszamy. To miejsce trzecie, miejsce drugie Szołek i miejsce trzecie Grzegorz Kozioł w grupie A. A my żegnamy telewizję Kraków. Pomachamy im kolegom. Dziękuję bardzo za tę ciężką, ale mam nadzieję, że przyjemną pracę. Radek Pogan, Szołek i Grzegorz Kozioł to grupa A. Brawo! Dziękuję bardzo za wsparcie z drugiej strony asfaltu.